Siema widzowie, coś na co parę osób czekało, czyli vlog ze stajni. Teraz jesteśmy w stajni. W Narni na razie jestem i za chwilę będziemy, przyjechaliśmy dzisiaj z kuzynką na wolontariat, za chwilę będziemy przygotowywać konie i takie tam. A więc widzimy się, jak będę coś robić ciekawego tu. Dobra widzowie, jestem teraz u Kalinki, bo dawno jej nie widziałem, bo ja w ogóle w stajni byłem, nie wiem, w tamtym roku ostatni raz, a mamy maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Pozdro! Cześć, chodź tu. Chodź tu, cześć, siemano. No, patrz, jak on jest słodka, jak sobie stoi. Jeszcze mój drugi ulubieniec, to, ym, pierwszy to jest Kalina, a drugi to Torek. Konik polski. Fajny, patrzcie. Dobra. Ej, jak się z tym czujecie? Torek dał wam buziaka. Torek was bardzo lubi, widzowie. Torek, powiedz coś. Zostawcie suba. Widzicie, święta rzecz. Za chwilę idziemy z moją kuzynką do sklepu, bo nic nie wziąłem, bo dosłownie dowiedziałem się o trzynastej dwadzieścia, że przyjeżdżamy, a o trzynastej czterdzieści już musiałem być gotowy. A więc no, idziemy spytać, czy jest jakaś oprowadzanka do zrobienia, czy koń do ubrania. Dobra, jak nigdy nie jeździcie i nie wiecie, jak przekabacić konia, to tak, macie smaczka i patrzcie. Iu. No, trzymaj już. Jak jestem zadowolona od jeden do dziesięciu. Milion! Patrzcie widzowie, jak to ładnie wygląda. Dobra widzowie, idziemy teraz w błąd do sklepu, ale jej wam nie pokażę. Bo mi pewnie konto zbanują. Dobra, idziemy, ale ładnie tu jest, patrzcie, jaka tu jest natura, widzowie. Ale nie no, ona jeździła chyba półtorej godziny, już mnie na szlak trafiał.
Nie, godzinę.
Patrzcie, co tu się rusza?
Kurde.
Coś się rusza, coś się rusza tu. Pewnie jakiś bezdomny. Dobra, widzowie, właśnie wyszliśmy ze sklepu, taki starszy sklepik. Wyszliśmy właśnie z niego. Ja sobie kupiłem Liptona i Lola. I tu mam dwa patyczki. Fajnie tu jest, bo to jest taki starszy sklepik, tutaj są, tu jest wszystko mega tanie. I mamy i tutaj od stajni jest mega blisko tego sklepiku. Dobra, widzowie, bierzemy Kalinkę, chodź. Oderwiesz się od sianeczka, chodź, idziemy. Chodź, idziemy. I, idziemy. Widzowie, bo trzeba zapiąć Kalinkę, ponieważ... Chodź, kobułko. No bo y, musimy ją wyczyścić, bo jest troszkę ubrudzona.
Na co ty nagrywasz?
Troszkę ubrudzona. Udało się? Popatrzcie, jak ona jest piękna w słoneczku. Patrzcie, widzicie tego konia? Normalnie fryz jakiś. Normalnie fryz. Juhu. Patrzcie, patrzcie na to. Juhu.
Ale tak to bez tego kurzu to jest genialnie. Patrzcie widzowie, koń kameleon, patrzcie. Iu, iu, czekajcie, tutaj się to lepiej pokazuje. Iu. Muszę chwycić tą szczotkę jakoś, widzowie. Niu, niu, niu. Kameleon. Tutaj zmienia kolor, a tu nie. Jak się czujesz, Kalina? Powiedz nam. Tak dobrze, o tak dobrze, o tak dobrze. Dobra. Amelia chce czyścić kopyta. Przywitaj się.
Hejka.
Ona bardzo chciała się przywitać. Bardzo. Widzowie. Czyścimy, ale szczerze to się dzisiaj w ogóle nie ubrałem do stojni, ale patrzcie, może na miniaturę.
Ole prąd przeszedł.
Będę mieć na profilowe. Będę mieć na profilowe. Teraz widzowie wzięliśmy Simona. Simon tutaj jest. To jest ulubieniec
Uwaga, ona czysta do boku.
Buły. Buła jest tu.
Hej! Wiesz coś ze Spring? E, nie, teraz ja chyba jeszcze rozebrać.
Ale on jest... Patrzcie, jak on ma fajne włoski. Czekajcie, bo ja go muszę trzymać jakby, bo jest już yy, osiodłany i ma jakby o głowie, nie? I ja sobie go tutaj trzymam, bo my chcieliśmy... Jezus Maria, czekajcie widzowie. Siedem światów z tą bułą. Do boksu, z, z boksu do boksu. Zestra się ma. Dobra, ja muszę go wsadzić, bo nie dam rady z jedną ręką. Dobra, widzowie, to było mega chaotyczne, ale mamy spring, ale ym, mieliśmy wziąć Simona, tylko no, yy, okazało się, że ma czyste bardzo kopytka i po prostu miałem go zaprowadzić. Tylko Simon wszedł do połowy i tyłka nie chciał już tam wsadzić, więc no normalnie masakra. On, patrzcie. Mm. E, e, e. Czekajcie. Popatrzcie, można puścić. Ona nigdzie nie spierniczy. Ale nie. Piszcie, czy taki vlog wam się podoba, bo jeszcze możemy, możemy przyjechać na wolontariat i jeszcze wam coś ponagrywam, ale to bardziej jak będzie ciepło. A więc no, tu jest Kalinka. Nie widać jej bez zbyt ciemno. Tu jest. A więc widzimy się, jak będziemy coś robić. Pożegnać.
Zaraz możesz nagrać jak to...
No, widzowie, z nią się nie da. Jak ja mam ją nagrywać, jak ona czyści kopytka? Patrzy się tutaj po prostu, weźmie, odwróci się tyłkiem i czyści te kopyta. Czekajcie, obejdziemy. Stój, Springusiu.
Au!
Czyścisz te kopyta czy nie?
Wszyscy, wszyscy mają te konie, jakby kowe.
No to nie wiem, o co kaman. Czy coś zarąbiste, czekajcie. Robimy tak. I patrzcie, tu mamy spring i patrzcie. Jest spring, piękny konik.
I jest jednorożec. Jest Spring, piękny, piękny konik i jednorożec. Patrzcie, jaka grzywa na obok. Tu, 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 tu. Nie idź. Nie, widzowie, patrzcie. Nie, poczekaj, proszę, nie. Proszę, nie, proszę, nie. Patrzcie. Patrzcie, jaki ładny warkoczyk. Teraz to jest kuń, ale patrzcie, Dawida bok. Jakie to piękne.
Cięcie.
Widzowie, jak zaczynałem dopiero jeździć, to nigdy nie sądziłem, że będę sobie chodził z koniem w stajni i że będę gadał do kamery i mam już prawie dwieście widzów. Za co bardzo wam dziękuję, bo jakby to było moje marzenie, żeby mieć dużo widzów. A jeszcze jak widzę, że wy mnie oglądacie, to naprawdę jest mega miło. Patrzcie na to. Mega mi to wyszło, nie? Podejdziemy trochę. Ona chciała jeść trawkę, bo tam jest Simon. Chodź. Ona chciała jeść trawkę, bo tu ma trawkę. I patrzcie, my tu podejdziemy. I ona za chwilę będzie jadła trawkę. Tu masz trawkę, tu. Niziutko. Chyba nie chce trawki. Ja nie wiem, kiedy ona przyjdzie, ale patrzcie. Nam się tutaj normalnie nudzi. Wziąłem sobie Kalinkę tutaj, żeby jej porobić fryzurki. Patrzcie. Chodź, Kalinka, odwróć się troszkę. Widzicie to? To siano. Ja nie wiem, co ona robiła. Dopiero co ją czyściliśmy. Masakra.
Wyłącz nagrywanie, wyłącz.
Nie, dobra. No. No i wziąłem tą Kalinkę, bo jakby fajnie się tutaj tak siedzi, a chociaż się przewietrzą trochę te kunie. Pójdziemy za chwilę na jakiś spacerek i porobimy jakieś fryzurki. Normalnie jestem jak fryzjer, tu jakiś konny. Ale fajnie to jest było, przywitaj się, a nie taka siedzisz zmarnowana. Teraz widzowie polewamy ten. <laughs> To wiecie co.
Miłosz, nie! Ej!
Ej, ale to zarąbiste. O nie. Chodź. Widzowie, przyszliśmy do prywatnej stajni, bo dziewczynka nas poprosiła, żeby zrobić coś z Ariel. Bo... <laughs> Z Kariną. I patrzcie, patrzcie. Zrobicie jej tak, a ona chce was ugryźć. Ona jakby, patrzcie, jak ona, nie da się jej wyczyścić kopyt, bo ona zaczyna od razu kopać i my nie wiemy, co z nią będzie, ale ona tutaj, tutaj ja stałem i e, Amelia nie zdążyła jej jeszcze przypiąć i ona mnie praktycznie wypchała z tymi drzwiami. Tutaj Amelia jej nie zapiła i ona by mnie wypchała i by spieprzyła tymi drzwiami. A my jesteśmy w prywatnej stajni i ona, my nie wiemy, co się z nią dzieje. Ona się zachowuje dosłownie jak y, koń w ciąży. Mamy widzowie godzinę osiemnastą równą teraz i jest super. Ja sobie weszłem znowu do Kalinki, bo jest mega fajnym koniem, jakby widzę ją któryś raz, ale jest moim ulubionym koniem. Była siedzi tam, czekajcie, pokażę wam to inaczej. Była siedzi tam i próbuje założyć Loren Kantar, ale ona je teraz i nie chcę tego zbytnio. A Karinkę nie wiem, czy będę wyprowadzać, bo nie wiem, czy mi się chce. Ale patrzcie, jak ona ma ładny kantarek. Jedz sobie. Ona jest taka mięciusia. Albo ona jakby jest podobna do konia fryzyjskiego, ale ona jest jakby taka mniejsza i nie ma takiej pofalowanej grzywy. A Karina, którą wam wcześniej pokazywałem, to jest koń fryzyjski, bo ona ma, ona ogólnie jest mega duża. Ma taki pofalowany ten. O, opowiem wam historię. Czekajcie, ustawię sobie tutaj telefon. Już. Dobra, znaleźliśmy chyba miejsce. Tu jest kuń. No, no i dobra, no i to tak. Kurde. To Jezus, chyba tego nie nagram, Jezu. Dobra, no co zaczynamy? No to tak, jak byłem w tym galopie na Karinie, czyli tej, co byliśmy wcześniej na tym koniu fryzyjskim. Nie wiem, czy pamiętacie. No, no chyba muszę iść tam. No, ale dobra. I y, tak, to byłem, w, na, y, Boże, na tym galopie, na tym te, w tym terenie. I w tym terenie y, mi się koń spłoszył, a piernicze. No, no i idziemy do następnego miejsca. Bo myślę, jak trafi, nie idzie tu nagrywać. Trzeba inaczej ustawić ten telefon. Czekajcie, tu. Mm, no jest okej. Dobra, no to tak, byliśmy w tym terenie. Coś tak na mnie patrzeć, dobra. Yy, no, byliśmy w tym terenie, na pokusie. Jezus Maria. Sorry, bułka mnie wołała, no dobra. No to tutaj teraz sobie tak dam i tutaj to jakoś nagram. Tylko muszę trzymać konia, więc no. No i... Lasu. I Jezu, jakie koszmarne oświetlenie, jest za mocne oświetlenie. No, no i dobra, no i jechaliśmy sobie stępem, wjechaliśmy do lasu. I ja byłem na Karinie, czyli na tej dużej, bo już wam to mówiłem. Jakby e, stałem, znaczy e, był, było drzewo zwalone, bo były te, ten duży śnieg, po prostu śnieg był za ciężki i e, spadło to drzewo. Jakby gałęzie zaszeleściły, zaszeleściły za mocno i po prostu yy, <sighs> zatrzymało mi się. I po prostu wtedy yy, koń, na którym byłem, czyli yy, nie, koń, na którym była pani, czyli Eros, się spłoszył i wtedy Karina też się spłoszyła i zaczęła ze mną galopować w tym lesie. I ja wtedy się trochę obsrałem, ale udało się, bo zeskoczyłem z niej i wpadłem do śniegu, ale było okej. Story time, które wreszcie udało mi się nagrać, a tutaj jest Spring. Jakby nie, nie nagrałem... Jezus. Yy, nie nagrałem tego yy, tylko przy tym, yy, tam u Kaliny, bo yy, nie szło tego nagrać, bo jakieś dziecka mi cały czas tam biegały. Dobra, idziemy i nagram wam coś jeszcze fajnego.
Kala. Ja przychodzę teraz do Kaliny, żeby jeszcze sprawdzić coś i patrzcie, co ona odwaliła. Ona rzuciła worek z sianem. Kalina, co to odpieprzyłaś? Idziemy to zamontować. Widzowie, stał się wypadek. Patrzcie. Bułka chciała ogarnąć węża i przestała lecieć woda. I Amelia zrobiła już coś takiego, takie... Wow, przestało wreszcie. I ja się tak patrzę, ale jednak nie przestało, widzowie. Zaczęło lecieć jeszcze mocniej. Dobra, widzowie, odzywam się do was, bo po prostu już wróciliśmy z wolontariatu. Było mega super, naprawdę, tylko jedna dziewczyna nas zaczepiała, ale no, zostawmy to już w tajemnicy. Yy, piszcie, jak wam się podobał vlog i czy chcecie kolejnego takiego. A w następnym vlogu, czy w następnym, no dobra, może nie w następnym. Nie, może nie w tym, co teraz będzie, tylko w jeszcze kolejnym. Będzie unboxing takiej fajnej paczki, ale nie wiem, albo będzie następny ten odcinek, albo jeszcze będzie inny film, a później tamten. A więc piszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Mam nadzieję, że ten film będzie miał więcej wyświetleń, że chętniej będziecie go oglądać. A więc narka.